Bez wyobraźni, jak twierdzi Neville Goddard, wszystko, co można zobaczyć, dotknąć, wyjaśnić i obronić, jest tylko koncem dla człowieka wyobraźnią obdarzonego. Działa on poprzez swoją wyobraźnię, zasadę powstawania wszystkich form, a wiara jest substancją, z której są one ukształtowane. Przed kontynuacją zapraszam do subskrypcji tutaj, aby przyczynić się do rozwoju naszego kanału. Podziel się tym filmem z kimś, komu uważasz, że również trzeba go usłyszeć. Modlitwy nie odniosą sukcesu, chyba że istnieje powiązanie między umysłem świadomym a podświadomym mówiącego. Można to osiągnąć tylko poprzez wiarę i wyobraźnię. Przoduje potężem wyobraźni, w szczególności ludzie wyobraźnią obdarzeni zawsze otrzymują percepcję. Jednakże wszyscy ludzie, a zwłaszcza ci, którzy biedni są wyobraźnią, są poniżej swojego potencjału. Kto nam daje gwarancję, że nasze matki, podczas kołysanki, nie obudziły tej subtelnej różnicy w naszych umysłach? Tak, możliwe jest zamienianie sugestii w sposób dobrowolny w ludziach. W takim razie nie ma powodu, aby wątpić, że możliwe jest zamieszczenie w kimś intencjonalnych sugestii w znacznie silniejszy sposób. Wszystko, co można zobaczyć, dotknąć i argumentując dla człowieka wyobraźliwego, jest tylko koncem, ponieważ działa poprzez swoją wyobraźnię, kierowane przez głębiny swego istnienia, gdzie każda myśl rodzi się sama w sobie i nie dlatego, że jest związana z czymś więcej w jego wnętrzu. Nie ma potrzeby pozostawania w granicach wyobraźni, ponieważ jedynym ograniczeniem, które go ogranicza, jest jego tajny instynkt, który uczy go unikać wszelkich sugestii, które nie prowadzą do spełnienia jego pragnienia. Wyobraźnia i domysły są jedynymi niezbędnymi zdolnościami umysłowymi do tworzenia obiektywnych warunków. Napisz tutaj w komentarzach: moja wyobraźnia tworzy moją rzeczywistość. Wiara jest niezbędna do prawidłowego działania prawa świadomości. Jest czysto subiektywna i osiągana jest poprzez usunięcie wszelkiej aktywnej opozycji obiektywnej myśli jednostki. Oznacza to, że zależy od jej zdolności do poczucia i przyjęcia jako prawdziwego tego, czego jej obiektywne zmysły zaprzeczają. Ani pasywność, ani świadome przyjęcie sugestii nie są niezbędne, ponieważ nawet bez zgody lub świadomości można otrzymać subiektywną sugestię, która może zostać wyrażona obiektywnie. Istotą świadomości jest to, że poprzez telepatię możemy nawiązać natychmiastową łączność innym człowiekiem. Aby ustanowić więź, musisz wizualizować tę osobę mentalnie, skupić na niej uwagę i wywołać ją mentalnie poprzez imię, tak jak robisz to normalnie, aby zwrócić jej uwagę.
Wyobraź sobie, że odpowiedziałyby mentalnie. Posłuchaj ich wewnętrznej głosu, wizualizuj ich w stanie, jaki chcesz uzyskać, a następnie wyobraź sobie, jak mówią to, czego chciałeś usłyszeć, w tonie normalnej rozmowy. Odpowiedz im mentalnie, wyrażając radość spostrzegania ich szczęścia. Po wysłuchaniu mentalnie ze wszystkich aspektów rzeczywistości tego, czego chciałeś usłyszeć i ciesząc się z tej ogłoszonej wiadomości, powróć do swojej obiektywnej świadomości. W ten sposób twoja podmiotowa rozmowa może obudzić to, co w niej zostało powiedziane. Wszystko, co zdecydujesz osiągnąć, odniesie sukces, a światło będzie ciągle świecić na twojej drodze. Księga Hioba, godzina 22:28. To nie siła woli wysyła podmiotowe przesłanie na twoją misję, lecz jasność celu i poczucie osiągnięcia zadeklarowanego stanu. Kiedy twoja siłowa woli i twoje przekonania są w konflikcie, twoje przekonania zawsze zwyciężać. Nie wojsko ani nie siła, lecz moim duchem, tak mówi Pan Zebrzeszeli, Księga Zachariasza 4:6. Przyciągasz to, czego pragniesz, ale nie to, co uważasz za prawdziwe. Dlatego wejdź w ducha tych myślowych rozmów i nadaj im ten sam stopień rzeczywistości, jaki nadałbyś rozmowie telefonicznej. Wszystko jest możliwe dla wierzącego, Marka godzina 9:23. Dlatego też mówię wam, wszystko, o co się modlicie, wierzcie, że otrzymacie je, a otrzymacie, Marka godzina 11:23. Akceptacja celu determinuje środki, a żadna mądrzejsza refleksja nie mogłaby wymyślić skuteczniejszych środków niż te określone przez akceptację celu. Mów do swoich przyjaciół tak, jakby ich pragnienia już się spełniły. Wyobraźnia jest początkiem tworzenia wszelkich form, a wiara jest substancją, z której są zbudowane. Przez wyobraźnię, zarówno latentną, jak i śpiącą w świadomości, budzi się i przekształca. Kuracje przypisywane wpływem alternatywnych medycyn, relikwii w świętych miejscach, są skutkiem wyobraźni i wiary. Siła lecznicza nie leży w duchu, który w nich drzemie, lecz w duchu, z jakim są one przyjmowane. Mądrość subiektywna podlega całkowitej kontroli sugestii. Dlatego też, niezależnie od tego, czy przedmiotem twojej prawdziwej czy fałszywej wiary są, zyskasz identyczne rezultaty. Nie ma niczego sprzecznego z teorią medycyny alternatywnej ani z twierdzeniami kapłanów o uzdrowieniu poprzez relikwie i miejsca święte. Gdy subiektywne umysły pacjentów akceptują sugestię zdrowia powiązaną z tymi stanami, a te warunki są spełnione, mają tendencję do przywracania zdrowia. Niech wam się stanie według waszej wiary. Mateusz godzina 9:29.
Wszystko jest możliwe dla wierzącego, Marka 9. Spodziewanie się z ufnością to potężniejsze narzędzie do jego materializacji niż sama rzeczywistość. Spodziewanie się z ufnością o uzdrowienie potrafi dokonać tego, czego żaden lek nie jest w stanie. Niepowodzenie zawsze wynika z antagonistycznej sugestii, którą sam pacjent wysyła do swojego podświadomego, zazwyczaj będącej następstwem obiektywnych wątpliwości co do mocy leku czy cudownego przedmiotu, albo wątpliwości co do prawdziwości teorii. Wiele z nas, albo z powodu braku wrażliwości, albo z powodu nadmiernej intelektualizacji, oba te przeszkody na drodze modlitwy, nie wierzy w to, czego nie widzą oczyma. Aby zmuszać się do wierzenia w te rezultaty, aby uniknąć takich przeciwnych sugestii, pacjent powinien obiektywnie ignorować te sugestie kierowane do niego. Najbardziej efektywny sposób na wyleczenie lub wpłynięcie na zachowanie innych znany jest jako terapia milczenia lub terapia pasywna. Kiedy jednostka pozostaje obiektywnie nieświadoma podanej sugestii, nie ma możliwości, by utworzyła sprzeczną wiarę. Nie jest konieczne, aby pacjent obiektywnie wiedział, że coś jest dla niego dokonywane. Na podstawie tego, co wiemy o procesach rozumowania subiektywnego i obiektywnego, lepiej, aby pacjent nie wiedział obiektywnie, co się z nim dzieje. Im bardziej pozostaje nieświadoma obiektywna myśl, tym skuteczniej sugestia subiektywna spełni swoją funkcję. Osobnik ostatecznie podświadomie zaakceptuje sugestię i będzie wierzył, że sam ją wygenerował, potwierdzając tym samym prawdę wyrażoną przez Barucha Spinozę: nie znamy przyczyn, które determinują nasze działania. Umysł podświadomy jest wszechogarniającym kierowcą, który rozprowadza sygnały obserwatora poprzez myśli i uczucia. Widoczne stany są albo skutkiem drgań wewnętrznych podświadomości, albo przyczyn, które tworzą odpowiadające drgania w obrębie jednostki. Dyscyplinowany człowiek nigdy nie pozwala, by widoczne stany stały się przyczyną, chyba że budzą pożądane stany świadomości. Znajomość prawa rewersji pozwala dyscyplinowanemu człowiekowi przemienić swój świat w wyobrażenie własne i odczuwać tylko to, co piękne i wesołe. Piękne idee, które człowiek budzi w sobie, nigdy nie przestają budzić jego podobieństw innych. Wiedz, że Zbawiciel twojego świata nie przybędzie w postaci człowieka, lecz w wydaniu tego, co go uwolni od cierpień. Zbawicielem chorego jest zdrowie, zbawicielem głodnego jedzenie, a zbawicielem spra woda. Człowiek kroczy w towarzystwie Zbawiciela,